Mamy challenge, żeby być ciągle na tej poduszce. Jeszcze się nie zaczyna challenge, ale teraz się zaczyna właśnie. Jak tak machnąłem. No to musimy. Jeszcze challenge będzie jeden. Jeżeli ja przegram, no to koniec filmiku jest. I wy mnie możecie spychać, żebym przegrał i będzie koniec filmiku. No i, a ja będę na dupie. I będę nagrywać to. Nie no, tylko mnie możecie. Dobra. No. Możesz ty. Kurde, prawie przegrałem. No żeż ty. Mamy challenge, dalej trwa. Pomocy!